Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na analizę weekendową pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, 10 grudnia 2021 roku. Analizę tradycyjnie przeprowadzamy na interwale dziennym. Ja używam świec japońskich oraz głównie teorii fal Elliotta. Sytuacja na rynku Bitcoina powoli się nam stabilizuje, aczkolwiek jak widzimy zapędy byków po odbiciu od poziomu 50% zniesienia Fibonacciego 193 574 są cały czas tłumione. Tutaj mamy przykład bardzo wyraźnej świeczki dającej nam do zrozumienia, że gdzieś tam w okolicach poziomu 215 tysięcy złotych wchodzą zlecenia na sprzedaż, czyli aktywne stają się niedźwiedzie, spychając cenę po raz kolejny do poziomu 200 tysięcy, 207 777 i wczorajsze spadki również spowodowały to, że znajdujemy się po raz kolejny bliżej poziomu 50% zniesienia Fibonacciego po raz trzeci, praktycznie czwarty. A ten poziom jest poniżej 200 tysięcy złotych. No to co oznacza, że już ta dwójka z przodu nam <clears throat> niestety, ale znika i jeżeli dojdzie do naruszenia tego poziomu, no to następny mamy oczywiście na 174 326, to jest 61% zniesienia Fibonacciego. <clears throat> Nastroje są negatywne. Momentum jest cały czas spadkowe. Kontrolę nad ceną mają niedźwiedzie. W chwili obecnej znowu jesteśmy gdzieś w okolicach punktów 30-29 na RSI, co oznacza, że mamy tutaj ekstremalnie wyprzedany rynek Bitcoina, aczkolwiek jeżeli na interwale dziennym oczywiście, aczkolwiek jeżeli będzie tutaj ten spadek zamieniony w jakiś rodzaj trendu spadkowego, no to tutaj to wyprzedanie może nam się po prostu utrzymać przez jakiś czas i wokół tego poziomu 30 z mniejszymi bądź większymi odchyleniami będziemy sobie tutaj przebywać, a rynek będzie robił nowe dołki, prawda? Więc na to również trzeba by zwrócić uwagę w najbliższym czasie. No i nie ma jakiegoś takiego wyraźnego odbicia od tych poziomów. Jak widzicie, ostatnie, że tak powiem, odbicie, jeżeli weźmiemy sobie zasięgi cenowe, no to by miało dosłownie 11, 12%, prawda? 12% by miało całe to odbicie, jeżeli sobie je policzymy, natomiast spadki wynosiły około 40, 2%. Zobaczymy, czy nam pokaże ten tool coś innego, jak go zahaczę z tej strony, ale nie powinien, bo to powinno być to samo, a jednak pokazuje 30%, więc bardzo interesujące. 30% spadków od szczytu szczytów do ostatniego dołka, a tylko 12% wzrostu to nie jest specjalnie dużo, ale też jakaś część już powiedzmy została dosyć dobrze odrobiona. Cały czas ten cykl jest kontynuowany, spadkowy. Mamy jeszcze poziomy Fibonacciego do dyspozycji, aczkolwiek ten 50% zniesienia poziom to był taki no, raczej bardziej standardowy poziom, po prostu połówka tak zwana, korekta do połówki i poprawka do góry, prawda, jak to mówią traderzy, no ale jak do tej pory, tak jak mówię, jedynie 12% zdołaliśmy odbić od tego dołka, to nie jest specjalnie dobra <clears throat> wiadomość. Druga sprawa jest taka, że tutaj jest wsparcie techniczne, poziom 198 422 albo 198 750, to jest szczyt tej czerwonej świeczki. To jest dosyć istotne wsparcie techniczne, dlatego tutaj musimy to mieć również na uwadze, że jeżeli będziemy tutaj zbyt długo przebywać, no to oczywiście strona podażowa może w końcu doprowadzić do tego, że zdecydowanym ruchem przebijemy poziom i wsparcia technicznego, i 50%, no i to będzie kolejne pole do popisu dla oczywiście dla niedźwiedzi, które mają w tym momencie otwartą drogę do 61% zniesienia Fibonacciego. Także spodziewałbym się większej reakcji na wsparcie na 198 198 750, ale 12% to za mało. Nie przetestowaliśmy nawet poziomu 225 809, który jest pierwszym, najbliższym takim ważnym poziomem oporu technicznego, nie mówiąc już o 231, 20, 206 złotych, czyli jednak ta tutaj, <clears throat> no, można powiedzieć, to odbicie, to było takie odbicie, no, że tak powiem, prowizoryczne. To nie jest tak naprawdę odbicie wzrostowe, nie miało ono specjalnie dużo na celu, zresztą widać po tutaj tym momentum, że no, za odbiciem 12% nie było praktycznie żadnego momentum wzrostowego, to nie było też zbyt wielkich szans na to, żeby chociażby przetestować te poziomy i zobaczyć reakcję strony podażowej na zbliżenie się cen do tych poziomów, czy uaktywnią się zlecenia, czy też będzie większa aktywność niedźwiedzi, czy też nie. Więc wygląda na to, że o ile najlepszym rozwiązaniem w tym momencie dla byków, oprócz wzrostów wiadomo, byłaby konsolidacja w okolicach tutaj i rejonu wsparcia technicznego i rejonu zniesienia Fibonacciego 50%, o tyle zdecydowany ruch spadkowy otwiera drogę do kolejnych Do kolejnych poziomów 61% i oczywiście kluczowy poziom wsparcia 160 tysięcy złotych. Także warto będzie przez weekend obserwować tutaj to zachowanie ceny w okolicach właśnie tych dwóch poziomów, czy będą próby byczego odbicia. Poziomy docelowe pierwsze mamy oczywiście na wykresie. No, ewentualnie zostaje nam tutaj ta linia trendu. No i jakiekolwiek naruszenie tutaj tych poziomów oporu, no jest bardzo silny wzrostowy sygnał dla rynku. Możemy się spodziewać nawet 250-259 tysięcy złotych, ale to dopiero po naruszeniu wyraźnym tego poziomu oporu technicznego. Jeżeli do tego nie dojdzie, no to niestety, ale wygląda na to, że będziemy po prostu tutaj cały czas no, narażeni na bardzo silną kontrę ze strony podaży, która cały czas ma jeszcze pewne pole do uzyskania tutaj na wykresie. Pole oczywiście mówię o poziomach tutaj Fibonacciego i poziomie wsparcia technicznego, także do obserwacji na weekend tutaj rozegranie poziomu wsparcia i 50% zniesienia Fibonacciego zostaje. Także z mojej strony myślę, że to już wszystko na ten weekend. Zapraszam na tygodniowy przegląd kryptowalut 168 w poniedziałek o godzinie 19 na kanale YouTube Giełdy Zonda. Życzę Wam dobrego weekendu, trzymajcie się ciepło, cześć, cześć.